No i lecimy dalej z kalendarzykiem. W poprzednim odcinku wygrała ta właśnie osoba, a pod jej polem krył się ten oto skin. Co zrobić, żebyście wy też mogli odkryć jedno z pól? Zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz z hasłem podanym podczas filmu, plus numer pola, które chcecie odkryć. Miłego oglądania! A więc yo, cześć ziomeczki, z tej strony Genetico. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na C S G O Skinsie trzy tysiące pięćset złotych w naszym balansie. No i w dzisiejszym odcinku robimy coś innego. Coś, nad czym pracowałem chwilkę przed odcinkiem, a bowiem ChatGPT będzie nam wymyślał skrzynki Case Battle i będzie to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne, bo dodajemy jeszcze zawsze element losowości i kto wie, może sztuczna inteligencja wykaże się znowu czymś ciekawym i uda nam się zrobić jakiś profit, ale jeszcze przed tym pamiętać, że w tym właśnie miejscu wpisywać sobie kodzik Genetic po darmowe dziesięć procent bonusu z kodem promocyjnym, dwa złote i dziesięć groszy na start, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami, a jeżeli będziecie chcieli wpłacać na C S G O Skins, a jeżeli strona was przekona, to wpłacać możecie wieloma metodami płatności, takimi jak Blik, Visa, Mastercard, Apple Pay, Google Pay, ZenCrypto i wiele więcej, czyli na przykład skiny, PaySafe karty przez Kinguina oraz S M S. No i oczywiście wpłacajcie z głową, jeżeli macie ukończone osiemnaście lat. No to co? Lecimy z pierwszym battlem. Tutaj jak widzieliście, testowałem to sobie trochę. E, I zróbmy sobie tak. Drogi czacie G P T, wylosuj mi proszę bitwę za tysiąc złotych. Nic powyżej tej kwoty. I czekamy na odpowiedź. Mamy tutaj Knife Case'a, Death Case'a. O! Jest to dosyć ciekawa bitwa. Jest to dosyć ciekawa bitwa. Knife Case, Beast Case, Death Case, Thiefkun oraz Buffkun. No tyle zdążyłem zapamiętać. Więc zacznijmy sobie od tego. E, Thiefkuna y, i Buffkuna. Okej, tutaj jest Buffkun, tutaj jest Thiefkun. Co tam jeszcze było z tych tańszych? Chikun, M cztery i pięćdziesiąt pięćdziesiąt A K oraz U S P. A K oraz U S P yy, i co tam jeszcze było? M cztery A cztery Case. No dobra, no to bierzemy te M cztery, gdzie one są tutaj. No i lecimy na droższe skrzynki, czyli Knife Case, Beast oraz Death. Mm, lecimy na dół. Lecimy na dół, lecimy na dół, wybieramy to sobie. I Death, yy, Beast oraz Knife Case. No i mieścimy się mniej więcej w tej kwocie. Wiem, że pominąłem którąś skrzynkę, ale tak jak mówiłem, chcę battle do tysiąca złotych, to robimy battle do tysiąca złotych. Pierwszy battle wygenerowany przez ChatGPT, lecimy tysiąc złotych w obrót. Sprawdźmy, co nam ciekawego taki battle może oddać. Mamy tutaj naprawdę duży range skrzynek, no i zobaczymy, jak to tak właściwie się obróci, czy na naszą korzyść, czy na naszą niekorzyść. Pierwsza skrzynka, no niestety na naszą niekorzyść, ale jest to jedna z tańszych skrzynek, jeżeli z tych pierwszych skrzynek będzie nam leciało nic takiego szczególnego, To płakać nie będę, jeśli mam być szczery. No płakać nie będę, bo najdroższe skrzynki mamy na końcu. Z pięćdziesiąt pięćdziesiąt oboje dropimy, on trafia jednak lepszego, z uspów tylko on trafia. No i lecimy dalej. M cztery, M cztery, co nam przyniosą M cztery? Przyniosą nam Leaded Glass, spoko. Szkło hartowane, Death Case teraz. No, niezbyt dobry drop, no niezbyt dobry drop dla nas. Lecimy z kolejną skrzynką. Okej. No nie, no typ trafia jeszcze kill confirmeda. No to musimy trafić jakąś bardzo dobrą kosę i sprawdźmy, czy to się stanie. No to się nie staje, bo on trafia dobrą kosę, która mogłaby nam zapewnić w tym momencie zwycięstwo. No jak widzicie, no ChatGPT tutaj pierwszy battle i jak mam być szczery, to troszkę się pomylił, więc może spróbujmy otworzyć jakąś solową skrzynkę. Wylosuj mi jedną skrzynkę w przedziale od y, na przykład dajmy na to osiemdziesięciu do y, sześciuset złotych, którą powinienem otworzyć. Zobaczymy, co nam wylosuje. No i wylosował tutaj Royal Case'a. Okej, Royal Case sześćset trzydzieści złotych, troszkę powyżej budżet, damy radę, ale zobaczymy, co nam przyniesie. No, wydaje mi się, że trzy skrzynki było fajnie otworzyć, ale wolałbym to zrobić jednak na Case Battle. Póki co zrobimy sobie Case Battle'a z dwiema skrzynkami yy, Royal i zobaczymy, czy ten Case Battle odda. No, jest to skrzynka wylosowana przez ChatGPT. ChatGPT to jest jednak sztuczna inteligencja, powinien być od nas mądrzejszy. No ale wiadomo, że jest to totalna losowość i że nie możemy się na tym polegać. Ale może nie. Ten Gut Knife powinien być po naszej stronie. Ostatnia skrzynka, druga, daj mi rękawice. No i oczywiście trafię jeszcze Slotera, no nie wierzę. Dobra, teraz my lecimy na dwa Royal Case'y samemu w takim razie. Zobaczymy, czy dwa Royal Case'y samemu może oddadzą nam coś lepszego. No póki co była totalna tragedia i jest dalej totalna tragedia. Oj, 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 oj. Niedobrze, osiemset złotych, stać nas na jeszcze jednego Royal Case'a. Zaryzykujemy, otworzymy, może tym razem przypisze nam szczęście, stój. Okej, Gut Knife Lore. Teraz stać nas chyba na dwa, jeżeli to jest dobry stan. To jest ok stan. I stać nas na dwa, nie, nie stać nas na dwa, brakuje nam minimalnie. To otwórzmy sobie jednego solo i po tym jeszcze... O Jezu, te motoglovesy były świetne, ale niestety nie dostajemy ich. I stać nas na jeszcze jednego, a jeżeli to nam nie odda, to ChatGPT leć, nie. Dobra, ChatGPT generuje nam ostatniego battla do osiemset siedemdziesięciu złotych. Wygeneruj mi proszę yy, case battle do ilu tam mieliśmy? osiemset siedemdziesiąt złotych yy, z wybranych skrzynek. Najlepiej by było, jakbyśmy się mieścili, mieścili w ilości skrzynek.
Pięć. Pięć skrzyneczek, dobra. I mamy tutaj battle za osiemset czterdzieści dwa, co jest dla nas idealnie. I sprawdźmy, co tutaj za skrzyneczki mamy. O, tutaj jest jakaś inna skrzynka, której jeszcze nie widziałem chyba. Co to jest za skrzynka? Chwila, ej, mordy, właśnie coś chyba odkryłem. Czy jest jakaś skrzynka, której nie widziałem jeszcze? Nie, to jest chyba Music Case po prostu. Dobra, nie jest to ważne, nie jest to ważne, wracamy do czata G P T, wracamy do tego case battle'a i sprawdźmy, co on nam tam powiedział. Knife Case, Beast, Death oraz Thiefkun. Bardzo podobny battle do tego, co mieliśmy. Chat G P T raczej się nie zaciął, ale skoro tak wylosowało, skoro tak wybrało, to tak musi być. Mamy tutaj Knife Case'a, Beast oraz Death e, Case'a jeszcze musimy dodać. Mam tutaj Death Case'a, mam tutaj Beef, Beast Case'a, jeszcze Thiefkun i Buffkun. Thiefkun i Buffkun powinny być wyżej, więc wybierzmy to sobie, niżej jeszcze troszeczkę. Buffkun oraz Thiefkun. Gdzie jest ten Thiefkun? Dobra, tutaj mamy Thiefkun. osiemset pięćdziesiąt, osiemset siedemdziesiąt trzy, ok, czyli nie stać nas na tego battla. Najwyraźniej musiałem przed odcinkiem źle wklepać ceny, no ale zróbmy sobie takiego battla osiemset czterdzieści złotych i miejmy nadzieję, że może to nam w dzisiejszym odcinku odda. No póki co mogę stwierdzić, że e, odcinki bez czatu G P T, bez wspomagania się sztuczną inteligencją wychodziły dużo lepiej, chyba że... Okej, jesteśmy na prowadzeniu, tak mi się... Nie, nie jesteśmy na prowadzeniu, oczywiście, że nie. Ale może ta skrzynka coś zmieni. Okej, zmieniła. Ale nadal brakuje nam czterdziestu złotych. Ostatnia skrzynka, najważniejsza. No i chyba wygramy tego battla. Chyba wygramy tego battla. Chyba że poleci mu coś za ponad stówkę. No i nie leci mu nic za ponad stówkę, więc mamy to i mamy tysiąc trzysta złotych. No i teraz dla takiej losowości, dla takiego naszego tutaj podkręcenia dzisiejszego odcinka, my stworzymy jakiegoś battla. Ja, jak wiecie, jestem ryzykantem, Janko Ryzykant, tak możecie do mnie mówić. Lecimy trzy Luxurious Case'y na trzy osoby na trybie Underdog i miejmy nadzieję, że to przegramy. Miejmy nadzieję, że to przegramy, bo jest to tryb Underdog oczywiście, czyli mam nadzieję, że po prostu poleci mi najmniej i że końcowo i tak to wygram. Zobaczymy, jak to będzie końcowo. Pierwsza skrzynka, jazda, no i trafiamy chyba najlepiej, albo drugi najlepszy drop, tak, drugi najlepszy drop. Druga skrzynka, okej, ziomeczek po środku trafia. No i teraz niech bot Alex coś dropnie i będzie spoko i kończymy odcinek. No i kończymy odcinek, ale niestety na minusie. A szkoda, bo fajnie było do ten Battle dwa tysiące siedemset, to by było mniej więcej na zero i byśmy byli mogli wyjść szczęśliwi z tego odcinka po tragedii, którą ChatGPT nam tutaj wyrządził. No ale w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, kalendarz dalej trwa i niech będzie na przykład hasłem w dzisiejszym odcinku wasze ulubione miasto za granicą Polski, które widzieliście może na zdjęciach, które może odwiedziliście, które po prostu najbardziej wam się podoba. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie i siemano!